Ach, obudziłem się po kolejnym ciulowym dniu. Ech, jakąś książkę może poczytam. A, wezmę to ze sobą. Ach, cholera, co się dzieje? Nie ogarniam tego. Ach, coś tutaj nieciekawego. Kurwa, w ogóle mógłbym sobie jakiś sweter znaleźć do jasnej cholery. Ech, zimno. Zaczyna się robić zimno. Ech, dobra. Co my tutaj mamy? Hmm, może by coś zjeść na śniadanie. A, sam nie wiem. Cholera, robi się coraz zimniej. Co się w ogóle stało? Kurwa, nie ma nic do ubrania. Wiem. Zombie. Inwazja zombie przecież była. Muszę się rozejrzeć. Nie no, może mi się to przyśniło, czy... Nie, nie przyśniło. Nie przyśnił. Nie, tutaj też nie. Cholera, dobra. Dobra, muszę... Tylko wejdę. Ach, dobra, jest okej. Co my tu mamy? Może jest coś, co można ubrać. Jest sweter. O, o jak dobrze. Tak, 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 tak. Um, zaraz będzie lepiej. Eee, dobra, co my tu mamy? O, torba turystyczna, świetnie, przyda się. Dobra. Dobra, biorę ją. Tutaj będę wsadzał wszystkie rzeczy. Muszę się cholera przygotować. Dobra, wracam do domu. Kurwa, zombie! Co jest? O kurwa, cholera! Kurwa, jakaś broń, jakaś broń, jakaś broń. Kurwa, gdzie tu jest jakaś broń? Yy, szybko, szybko, szybko. Jest młotek, dobra, młotek. O nie, tego jeszcze nigdy nie musiałem robić. Dobra, dam radę. Dam radę. Dam radę. Chodź tu, sukinsynu! Zabiłem. Zabiłem coś, co kiedyś było człowiekiem. Okej. Dobra, muszę się w końcu ogarnąć. Ech, co my tutaj mamy? Zbieram rzeczy i będę musiał wyruszyć. Może jeszcze jacyś inni ludzie gdzieś żyją. Ech. Okej. Co się dzieje? Dobra, nie ma zombiaków. Te rzeczy już nazbierałem, więc nie jest najgorzej. Dobra. Dobra, jakiś dom. Kurwa. A, masz! Chodź tu, sukin synu! Chodź tu! Suko! Jebana!
Okej, dobra, wchodzimy. Hop. Okej, zamknę okno. Spokojnie. Kurwa, nie. A masz! Dobra, trup. Co? Co jest? A! A! Giń! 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 A! O, udało się. O, jak dobrze. Okej. Co my tu mamy? Whisky. O, tak. O, będzie trzeba się napić. Ja pierdolę. Jest nienormalne. Co się dzieje z tym światem? To obiad. Ach, dobra, wezmę. Że przygotuję to sobie. A, dobra, wsadzę do pieca. Zawsze to będzie coś ciepłego. Cholera, zimno mi. Już chce mi się pić. Dobra, niech to się robi. Uff, dobra, trochę mi lepiej. Co my tutaj mamy? Ech, może w lodówce coś. Arbuz. Jakiś placek. O, winogrono. No, no, no. Ktoś ma nieźle wyposażoną lodówkę. <laughs> A przynajmniej sobie trochę skorzystam z tego zapewne. Już się tu zatrzymam jakiś czas. Chociaż te trupy okropnie cuchną. Naprawdę okropnie. Eee, co jest? Kurwa, przyjarane. Ja pierdolę. Dobra, już zjem to. Mówi się trudno, przynajmniej cię... Blech. Kurwa, jakie niedobre. Już nigdy kurwa nie jem spalonego. Zagryzę arbuzem i chuj z tym. Kurwa, będzie trzeba zrobić w ogóle porządek z tymi moimi rzeczami. A, trudno, to później zrobię. Może coś poczytam. A, nie mam siły na siedzenie, to lepiej iść stąd. Chodź tu. Zniszczę cię, kurwa. Rozłupię twój łeb! Giń, giń, kurwo! Dobra, i teraz ty! A! Dobra. O, większa torba, przyda się. Dobra. Później sobie wszystkie rzeczy przełożę. Nie ma teraz na to czasu. Muszę znaleźć jakieś schronienie. O, kurwa! Chodź tu! Dobra, kolejny zombie zabity. Uff, nie jest to proste. Ale jakoś coraz mniej obawiam się tego. Ubiorę sobie teraz podkoszulek. Będzie mi wygodniej może. Już kurwa zimno jak cholera. Dobra. Okej, wszedłem do tego domu. Zombie. A, wiedziałem, że tu jest. Słyszę jeszcze jakieś dziwne głosy. Nie, Nie wiem. Ciekawe, co jest w szafie. O kurwa! Chodź tu! Ty sukin syn! Zostaw! Chodź tu! Nie! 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 Zostaw! Zostaw mnie! Ach, ty kurwa! Giń! Giń! Zostaw mnie! Nie! Nie dam ci się! Kurwa, ja chcę żyć! Jest straszne. Czemu ten świat się taki stał? Na górze nic nie było. Niestety nic nie było. Przynajmniej nic ciekawego. Rzeczy już przełożyłem, więc spokojnie. Okej. Okay. Co by tu zjeść? Łosoś. Tak, to jest... To jest chyba dobry wybór. Ciepnę jeszcze patelnię do tego piekarnika. Tak. Tak, łosoś to będzie najlepszy z możliwych wyborów. Ach, dobra, wędruj tam. Właś. Ach, niech się to ugotuje. Niech się to ugotuje. Uff, naprawdę nie mam siły. Jestem już zmęczony. I zimno na dodatek. Muszę jakoś przetrwać. Niedługo sen przyjdzie. Jakieś wybawienie. No, łosoś szybciej jest. Uff, dobra. Nareszcie mogę zjeść coś. O, tak. Mm, jakie pyszne. O, tak. Cudownie. Ach, się kiepsko czuję już dzisiaj. Eee, zjem jeszcze trochę czekolady. Ach, chce mi się wymiotować. Idę się lepiej położyć spać, już jest późno. Mam nadzieję, że nic mi się nie stanie tej nocy. Mam nadzieję, że jakoś przetrwam tę noc. Zamknę drzwi. Zgaszę światło. Zasunę zasłony. Nareszcie mogę iść spać. Jednak sen nie przynosi wielkiego wybawienia. Tylko odsuwa problem.